Siemanko drodzy widzowie, witam Was Renton oraz Mondek, czyli bulldog francuski, polujący na sarny. Tematem dzisiejszego odcinka, co u mnie na kanale ostatnio jest bardzo rzadkie, jest gameplay, moi drodzy. Gameplay bardzo wyjątkowy, bo pojawiła się gra, która naprawdę mnie zainteresowała i to na małe Atari, moi drodzy. Gra oczywiście jeszcze nie jest skończona, ale rokuje ku temu, żeby była skończona. Mówimy tutaj o gierce, która ukazała się wczoraj, a właściwie jej demko, czyli jak ja to mówię WIP, czyli Work in Progress. Jest wiele gier na małe Atari, które mają taki status i do tej pory nie zostały ukończone. Jednakże widząc tech demo tej gierki, nie pamiętam kiedy, jakieś pół roku temu, i widząc to, co zaprezentował wczoraj Saberman na swoim kanale, aż chce się tą gierkę odpalić na małym Atari i spróbować zagrać w Wee Ninja, czyli jak mi to mój brat gruby podpowiedział, Wee znaczy w tym wypadku mały ninja. Tak więc, moi drodzy, nie przeciągajmy, odpalamy Atarynę i na bieżąco, moi drodzy, na bieżąco cieszymy się tym, co programiści na małe Atari nam zgotowali. Przechodzimy do katalogu gry, moi drodzy. Ja sobie wrzuciłem gierkę tutaj. Jak widać, moi drodzy, odpalamy to na oryginalnym sprzęcie. Oczywiście Ataryna jest podłączona do Meduzy, a z Meduzy do grabera Escape. Moi drodzy, odpalamy Wee Ninja i bawimy się klonem gry Mario na małe Atari, moi drodzy. Wee Ninja. Wita nas piękny ekran tytułowy. Bardzo kolorowy, bardzo fajny. Bardzo fajny. No nie ma tu nic fajnego. Fajna czcionka, 5 kolorów i u góry top, czyli prawdopodobnie najlepszy wynik, oraz fast test. Szybkość ukończenia tego dema? Nie mam pojęcia. Wduszamy triggera, tak jak tu piszę.
I jesteśmy w grze. Spójrzcie, jakie kolorki. Spójrzcie, jaka responsywność postaci podczas skoku. Tak jak mówię, ja już się zapoznałem z grą przy tym pierwszym tech demo. O! Spójrzcie, jakie to jest podobne do Mario. O! Teraz mam jakiś power. Dlatego wydaje mi się, według mojej myśliwskiej intuicji, że mogę kasować wrogów. Jest. Do rur nie można wchodzić, jak w Mario, moi drodzy. O, a jednak można. Spójrzcie, jakie kolorki. Wow. Bonusowa plansza, jak w Mario i w Giana Sisters. W końcu po Crownlandzie wydaje mi się, że to będzie kolejna gra, moi drodzy, na małe Atari z tego gatunku, bardzo, z tego co widać, grywalna. Tak jak mówię, nie wiem, nie mam pojęcia, zbieramy tutaj kwiatuszki, nie wiem co to jest. Układ tej planszy jest bardzo podobny do tej w Giana Sisters oraz w Super Mario Bros. O, proszę. Żółwika z skorupką też można ładować. Jak nie widzę, czy jest liczba, nie ma. O, nie widzę liczby zebranych kwiatuszków. Czy co to jest? O! Szoty jakieś. 5 szotów mamy. Tylko jak te szoty wykonać? Czyżby drugim przyciskiem albo spacją, moi drodzy. Czyli drugi przycisk to obsługuje. Wow! No tego to się nie spodziewałem. Szczerze wam powiem. Mamy 4 szoty. Jesteśmy teraz czarnym ninją. Ciekawe czy... O! Da się przeciwników uszczelić, moi drodzy. Tu do rury nie możemy wejść. A tu możemy strzelić. Tak jest. Patrzcie, patrzcie. Nie regulujcie odbiorników, moi drodzy, to jest mała Ataryna. Chciałem strzelić przyciskiem. Zapomniałem, że nie mam dwuprzyciskowego joya. A domyślam się, że gra obsługuje dwa przyciski.
Jest! Level 1 na 1 ukończony. Niestety straciłem kostium ninjitsu. O! Przeciwników, tak jak mówię, widzicie, można likwidować w dwójnasób, skakując na nich oraz strzelać, jak się ma czym. A to co? Pokes. Mamy 5 pokesów, czyli... Ha! Widzicie, nasza postać może mieć różne bronie, że tak to ujmę. Oczywiście tu nie wskoczy. Plansza również podobna do tej z Giana Sisters, moi drodzy. Jak już jesteśmy, widzę, wojownikiem ninja, to mamy możliwość rozwalenia tych murków. Podobnie jak w innych grach tego typu, moi drodzy. O, tutaj jak w Giana Sisters też można nabić sobie więcej tych kwiatuszków. Na co? Nie wiem. Nie wiem, na co je zbieramy. Czy dodatkowe życie będzie? Nie wiem. Mamy jeszcze jednego szlaga. Dobra, poszło. Na tego już niestety musimy wskoczyć. O. O. Ten szybki dziadu. Udało się. Powiem wam, moi drodzy, że zabawa jest przednia, szczególnie dlatego, że na małe Atari nie ma takich gier, nie? A da się jakiś kamyczek sobie spod. Czas tu leci jak w Giana Sisters. Czcionka zresztą z napisami u góry jest bardzo podobna jak w Giana Sisters. Postać jest zdecydowanie mniejsza jak w Giana Sisters, ale oj, ale bardzo fajna, kolorowa. O, skoczyłem na szczenę. Ciekawe, ile to demko ma, moi drodzy, leveli. Tak jak mówię, jak już pojawia się takie demo, to już jest, jak jest radość z grania, z nabijania punktów. O!
To już jest naprawdę kawał zarąbisty. O, można też skorupą od... Jest! Jeden pierwszy level z drugiego etapu, można powiedzieć. Zaliczony. O, tu też, o proszę. Kolejna rzecz bardzo przypominająca gry z Marianem. Te platformy. Spójrzcie. O. Czyżby w końcu porządna gra z poza Crownlandem z tego gatunku na małe Atari się kroiło? Dla mnie bonbon i na pewno będę kibicował. O, się teraz wystraszyłem. Skupiłem się. Oj, nawet latające jakieś dziadostwa, podobnie jak w Giannie Sisters i w Mario. Dla mnie się podoba. Jedno życie mi zostało. Moi drodzy, chyba za dużo wam nie pokażę w tej grze, bo się nie skupiłem. Pośpiech niestety nie jest tu dobrym doradcą. To demko oczywiście możecie sobie ściągnąć za darmo. Osoby zainteresowane tematyką małego Atari na pewno bez problemu znajdą to w sieci. Linki do... Oj. I koniec. I muzyczka. Dobra. Ja sobie zagram jeszcze raz. A wam to przyspieszę, zobaczymy, czy uda mi się przejść dalej, bo to, tak jak mówię, to jest moje pierwsze zapoznanie z tytułem. Teraz już wiem, z czym, co, jak się je. I gram jeszcze raz po to, żeby sprawdzić, moi drodzy, czy faktycznie jest tutaj coś więcej niż ja wam teraz zaprezentowałem. Czerwonym ninja jesteśmy, to możemy rozwalać przeciwników, biorąc ich na klatę. Jest to wiadomo zrzynka z Gianny i z Mario ewidentna, ale gierka posiada kilka takich, jak już można zauważyć, interesujących rozwiązań, których nie było w Mario ani w Giannie, albo tak jak te bronie. Oj.
Tu mamy tego mistrza, którym będziemy mogli strzelać, tak? Tak, 5 shotów mamy, dobra. Skupiamy się teraz, żeby, moi drodzy, przejść jak najdalej. Nie strzelamy, nie zabijamy. Kurde, straciłem. Ja pierniczę. Zaczynam lamić jak tuborg, moi drodzy. A tak jak mówię, dawno nie grałem w gry tego typu. No gdzie jesteś? Te ninja się pokazują w losowych miejscach chyba, tak? Dobra. Lecimy, nie zbieramy. Tu można wejść, ale nie wchodzimy. Nabijamy punkciki. Ciekawe, ile to ma plansz. Dlatego skupiam się teraz na przechodzeniu plansz, a nie na... Gdzieś tu było coś? Jest, było. Jest. Nasz ninja ma teraz strzały. Kurde! Lamie jak... Sami wiecie kto. A nie wolno. Jak dostajemy taką grę na małe Atari, to nie wolno lamić, moi drodzy. Tylko dwa życia mi zostały. Wcześniej myślałem, że ten czarny ninja, co tam wyskakiwał, to było dodatkowe życie, ale okazuje się, że jednak nie, moi drodzy. Teraz nie mam nic. Nie mam... O, jest. To ten od liściowania. Olewamy tu sprawę. Skupiamy się na próbie przejścia gry, moi drodzy. A przynajmniej tej jej części, którą już mamy do ogrania.
Uratowała mnie spacja. Dobrze, że lataryny mam pod ręką, moi drodzy. O, ten szybki dziad. Jak widać na razie wszystkich przeciwników. Ciekawe, czy tych latających też można zabijać, skacząc na nich. Pyk. I muszla, pyk, rozwala. Ekstra, ekstra. Myślałem, że on tu nie zejdzie, serio. Zaś jesteśmy... Muzyczka przygrywa elegancko. Jak mówię, na to, jak na demówkę i zapowiedź gry. Moi drodzy, no atarowcy, jak to zwykle mówię o komodorowcach, zbroję powinni mieć uwaloną, bo jest do czego. Doszliśmy do tego nieszczęsnego etapu, na którym ostatnio zginąłem. Tu się trzeba skupić. I już myślałem, że ginę. Dobra. Jedną z wad tej gry na pewno będzie muzyka, która jest na dłuższą metę, moi drodzy, męcząca. Wow! To był latający żółw. <laughs> To przez was! Jak to mawia słynny youtuber jeden. Aj, zagapiłem się, znów bym poległ.
Ostatnie życie mi zostało, moi drodzy. Przejdziemy ten etap, czy nie? A to jest 1-3, teraz zauważyłem. Tu zaczekajmy. Na tego drugiego. O. Okej. Latającego dziada zostawimy. Ja! Panowie, taka gra na Atari? W życiu. Ale miałem trapica. Tak sobie właśnie pomyślałem, że to mogą być pułapki. Pełne skupienie. Muszę to skończyć. A wyobraźcie sobie, że naprawdę jestem dobry w Giana Sisters, bo w Super Mario nie, ale jakoś tego tutaj nie widać, domyślam się. Ale przynajmniej pooglądacie sobie dłuższy gameplay, moi drodzy. Tak jak mówię, ostatnimi czasy to jest rzadka sprawa u mnie na kanale, także delektujcie się i cieszcie się. Chyba ukończyłem ten trzeci etap. Czy będzie czwarty? Monduś, będzie czwarty czy nie? <gasps> Jest i czwarty, patrzcie. Cudo, cudo. O kurde. Tu już takie obracane rzeczy jak Mario. Cholera, ty. O kurde. O kurde, jaki pic.
Koniec. Dobra, moi drodzy, zostawię wam z tą tajemnicą Poliszynela, co jest dalej. Jak widzicie, da się robić dobre gry na małe Atari. Dla mnie bomba, czekam na pełną wersję. Oczywiście teraz się odcinam, montuję i wrzucam to w YouTube, żebyście wy mogli zobaczyć, a sam sobie jeszcze pogram. Także trzymajcie się, mordy, strzałeczka.